Cześć, dzień dobry, ja mam na imię Gabi i witam Cię w kolejnym odcinku na kanale Oribunny. Dzisiaj przyszłam opowiedzieć Ci o kolejnym świetnym reportażu, jaki ostatnio przeczytałam w ramach współpracy. Książkę dostałam od autorki oraz od wydawnictwa Słownego. Chodzi o reportaż Zabiłam Natalii Ojewskiej, historię matek skazanych za zbrodnie ludobójstwa w Rwandzie. I być może wiesz, bo wspominałam o tym na kanale już wiele, wiele razy. Ja swego czasu bardzo interesowałam się ludobójstwami w ogóle, ze skupieniem na Holokaust. Chodziłam na zajęcia na studiach na ten temat, pisałam swoją pracę dyplomową na ten temat, oczywiście dużo czytałam, oglądałam. Generalnie Holokaust to było coś, co zawsze się gdzieś tam u mnie przewijało, więc no, temat ludobójstw zawsze był dla mnie istotny, ważny i chciałam się na jego temat dowiady- na ich temat dowiadywać bardzo, bardzo dużo. I doskonale pamiętam moment, w którym po raz pierwszy dowiedziałam się o ludobójstwie w Rwandzie i po raz pierwszy wklepałam tę frazę w wyszukiwarkę. I do tej pory to, co wydarzyło się w dziewięćdziesiątym czwartym roku w Rwandzie, jest dla mnie jedną z najbardziej niepojętych rzeczy na świecie, bo to ludobójstwo to jest ludobójstwo, którego dopuścili się zwyczajni ludzie. Zabijali swoich sąsiadów, swoich bliskich, swoich przyjaciół, osoby, które dobrze znają, dlatego że rząd przez lata próbował wmówić im, że ci drudzy to są węże, karaluchy i jeśli nie zaatakujemy ich w pierwszej kolejności, to w końcu oni zaatakują nas. I w takiej atmosferze strachu, lęku i nienawiści właśnie rozpoczęło się ludobójstwo w dziewięćdziesiątym czwartym roku, które było pokłosiem innych wydarzeń, ale Natalia Ojewska w reportażu skupia się właśnie na dziewięćdziesiątym czwartym roku. I autorka oddaje tutaj w zupełności głos swoim rozmówczyniom, kobietom, matkom, które dopuściły się zbrodni ludobójstwa i zostały za nie um, oskarżone, skazane um, i przebywają w więzieniu lub z niego już e, wyszły. I są to rozmowy trudne, bardzo, bardzo trudne z kilku powodów. Ja kilkukrotnie musiałam tę książkę odkładać, bo te emocje były dla mnie po prostu za duże. Pierwszym takim powodem, dlaczego ta książka jest tak wstrząsająca, jest oczywiście temat, no bo czytanie o tych wydarzeniach jest po prostu trudne, ale drugą rzeczą, która tak bardzo mocno mnie uderzyła, jest to, jak czasami trudno było mi znaleźć dla tych kobiet, dla rozmówczyń Natalii Ojewskiej zrozumienie.
Bo dużo mówi się tutaj o wybaczeniu, o tym, że te kobiety wybaczyły sobie, że prosiły o wybaczenie rodziny, osób, które albo zamordowały, albo wskazały mm, miejsce kryjówki. Dużo się o tym mówi, a ja w sobie no, nie zawsze potrafiłam znaleźć dla nich to zrozumienie. I e, wydaje mi się to trudne, wydaje mi się to też normalne, żeby że takiego zrozumienia szukałam i nie zawsze ono przychodzi, szczególnie, że kilka lat temu, chyba dwa, czytałam inną książkę na temat właśnie tego ludobójstwa w Rwandzie, które było pisane z perspektywy Tutsi, czyli z perspektywy ofiar tego ludobójstwa. No a tutaj mamy same kobiety Hutu. W ogóle ten, ten podział etniczny również był sztuczny. W tym momencie już wszyscy nazywają się raczej Ruandyjkami niż właśnie Tutsi Hutu. Ten, ten podział gdzieś tam próbuje się odsunąć ze względu na to, jak, do czego niejednokrotnie prowadził. No i te rozmowy, tak jak mówię, właśnie są trudne z tych, z tych kilku powodów, ale są też bardzo ważne, potrzebne i nietypowe. Wydaje mi się, że w ogóle głos nie dość, że ze strony sprawców, to jeszcze kobiet, no to jest głos, który do tej pory raczej w literaturze się nie pojawiał, więc cieszę się, że pojawiło się to i to u nas na polskim rynku. Ja tę książkę no, mogę polecić, ale właśnie dla osób, które mają w sobie taką dużą odporność na tego typu tematy, bo wydaje mi się, że osoby, które jej nie mają, mogą się od tej pozycji troszkę odbić. Może ona być zbyt przytłaczająca, zbyt trudna, dlatego ostrzegam, że to jest, to są historie dla osób o mocnych nerwach, nerwach i w ogóle wydaje mi się, że te historie są z jednej strony bardzo od siebie różne, bo są tutaj sylwetki kobiet, które z premedytacją zabijały Tutsi, z premedytacją mordowały swoich sąsiadów. Są takie, które wskazywały miejsce kryjówki Tutsi, a są też takie, które według ich słów znalazły się po prostu w niewłaściwym miejscu, o niewłaściwym czasie i dlatego zostały później skazane. I z tego powodu może, może te mm, wszystkie historie wydają się y, różne, ale tak naprawdę są też bardzo, bardzo do siebie podobne i tłem dla nich jest właśnie ta nienawiść, która była wtłaczana przez lata, już, na, już od najmłodszych lat, tak naprawdę ta nienawiść do Tutsi, którzy byli traktowani gorzej, traktowani gorzej w szkole, w ogóle wszędzie i no Hutu tutaj z jednej strony było napędzane tą nienawiścią do Tutsi, a z drugiej strony tym lękiem przed rzekomym atakiem Tutsi. I, i tak wyglądała wtedy propaganda, no i ona doprowadziła do no, naprawdę przerażających wydarzeń, które, co chyba najbardziej w tym wszystkim uderza, wydarzyły się no, niedawno, w dziewięćdziesiątym czwartym roku. To naprawdę nie jest zamierzchła historia i, i to jeszcze do tej pory zbiera właśnie, słychać to pokłosie tego wszystkiego, te kobiety to nie są, nie, niejednokrotnie to nie są jakieś starsze kobiety, czy tylko po prostu kobiety w sile wieku, co też no, pokazuje, że to były wydarzenia, które po prostu wydarzyły się bardzo niedawno i do dzisiaj są odczuwalne. Ja nie twierdzę, że ten reportaż jest pozbawiony wad, on ma swoje no, niedoskonałości, że tak powiem, w kwestii formy, ale one nie są na tyle duże, żeby jakoś wychodzić tutaj na pierwszy plan, żeby sprawiać, że ten reportaż czyta się źle, że warto go jakoś pomijać, nic z tych rzeczy. One nie są na tyle duże, żeby sobie ten reportaż odpuszczać, więc jeśli czujesz się na siłach, to pod względem takim merytorycznym, no on, to jest po prostu dobra, dobra rzecz, warta uwagi, więc jeśli, tak jak mówię, czujesz się na siłach, to z całego serca polecam, chociaż będzie to przygoda trudna i bardzo, bardzo emocjonalna. Ja tymczasem bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!